Dzień dobry, kochani.
Powiadomienie.
Witajcie serdecznie. Jestem na ulicy Bema na moście. Tak, tutaj o, jest tak, kierunek, proszę bardzo, Hetmańska. Tu mamy most, na wprost mamy park Traugutta. Tam mamy kierunek Kościuszki i dalej w górę Bema do pętli tramwajowej Mickiewicza i jeszcze dalej aż pod cmentarz między innymi ojejku, Dębica. A tutaj mamy, proszę bardzo, rzeczkę Kumielę. Tak, ona sobie płynie aż tam z góry, z Bażantarni, przez Park Dolinkę i Park Traugutta aż tutaj. No i przede wszystkim gorące pozdrowienia dzisiaj dla pewnego muzyka i osoby, która dużo pomaga też w rozwoju dla młodych artystów. Witajcie, witajcie. Bartek Rzepka, gorąco polecam, pozdrawiam Cię, przyjacielu. Słuchajcie, on mnie dzisiaj zmotywował, więc powoli chodźmy w takim razie w podróż życia. <laughs> On mnie się zmotywował swoją piosenką, jedną, której posłuchałem przypadkowo, Zobaczyć niewidzialne. I od tygodnia się zbierałem, żeby wam ten film zrobić, ale dzisiaj mnie to mega zmotywowało. Więc proszę bardzo, dowiedziałem się od pewnych młodych dziewczyn, że można tędy iść, da radę przejść, więc idziemy dzisiaj, proszę bardzo, wzdłuż rzeki. O, chodźcie. A przypominam, że nigdy tędy jeszcze sam nie chodziłem, nigdy, idę pierwszy raz tak naprawdę. Mimo że tu się urodziłem, to jakoś tak nie miałem potrzeby chodzenia w tym kierunku. A tak jak teraz, to tak naprawdę idziemy wzdłuż ulicy Mickiewicza. O, tu chyba tu są bloki mieszkalne, a po drugiej stronie rzeki jest kościół świętego Jerzego, czy grobla, jakoś tak. I chyba nawet, zobaczę, co tu jest, patrzcie. Aha, o, nawet tu mamy, dobra, mamy tak. No to chodźcie. No wiosna, wiosna się robi, to jest mega piękne. Postaram się jak najmniej stukać tą laską, żeby wam nie przeszkadzać. Za jakiś czas będziemy robili kółeczka, żebyście mieli pełny obraz tego, co się dzieje dookoła. Aha.
A może zrobię inaczej? Czekajcie. O, tu chyba jakoś tak trzeba iść, tak? Jakoś tak dziwnie. A co tutaj jest? Aha, czyli jednak nie mam wyjścia. Muszę iść tam. Dobra, ja się trzymam tego i sobie idę. Przy okazji nie będę laską stukał wam i przeszkadzał. Jest piękna pogoda, bardzo piękna. Ach, poczekajcie. Tam gdzieś ptaki śpiewają sobie. Ach, ludzie spacerują. O, jest tak, o proszę. O, tak tu jest. Jakiś prześwit, nie wiem, czy między blokami są też jakieś place zabaw, czy coś, nie orientuję się, ale mogłem też się zapytać, tak? Ale idziemy na razie.
Zatrzymaj nagrywanie.
Co chwilę będę sprawdzał, więc się tutaj nie niepokoicie. I zobaczyć niewidzialne to jest też dla mnie takie wyzwanie, bo rzeczywiście nawet ja, jeżeli nie znam terenu kompletnie, tak, to dla mnie to jest coś nowego, ale coś fajnego, coś takiego ciekawego, prawda? I tak sobie dzisiaj pomyślałem nawet, kochani, że kurczę, muszę zacząć jak najczęściej w takie miejsca różne chodzić, bo potem będę z siebie dumny, przede wszystkim z siebie będę dumny, że znowu się otworzyłem po tej całej pandemii, tak, na wyjście, bo to jednak no coś tam w człowieku zmieniło to siedzenie w domu przez 2 lata, dodało jemu takiego strachu. A, o, jakiś kabel, <laughs> domacałem się. A znowu trzeba właśnie sobie tylko terapię zrobić i nawet w ramach terapii trzeba wychodzić. I tak sobie myślałem dzisiaj, mówię, Boże, pojechałbym do Czech, no ale... A, tak tu jest.
No z jednej strony to sam trochę, co tu jest? Czekajcie. Sam trochę się boję. Aha, tu już jakby się kończy. Czekajcie, czekajcie, sam trochę się boję. A do odważnych świat należy, nie? Poczekajcie. Muszę dojść do tego. Tu tak jest, tak. I teraz gdzie to idzie dalej? No i właśnie, to idzie tam. O kurczę, jak to zrobić? Dobra. Przepraszam. Czy idąc tędy, dalej będę szedł wzdłuż rzeczki? Czy nas skręca gdzieś?
Wzdłuż rzeczki.
Tak, żeby iść.
Odwrócić się pan musi o 180 stopni.
No, no, bo chcę...
I w lewo, jeszcze w lewo. I tam idzie pan cały czas prosto.
Nie, nie, stamtąd przyszedłem, a chcę dalej pójść, wiesz co?
Tak. Aha. Wzdłuż rzeczki to prosto.
No, to mogę iść, nie?
To tak.
Mogę iść? Dzięki.
Cały czas prosto, no. I w lewo potem kawałek.
Dziękuję. Jak to osiedle się nazywa, wiesz czy nie? To osiedle tutaj jak się nazywa?
Co się nazywa?
Jakoś mogę iść.
Wyspiańskiego.
A, dziękuję ci bardzo.
Bardzo proszę.
Miłego dnia.
Również.
O, widzicie? Proszę. I tak wygląda. O. Mickiewicz na Wyspiańskiego. No kto to widział, kochani? No kto to widział? Nie wiem. A. Dobra. Ręka mnie trochę boli. Tu jakiś jest... Tu gdzieś się skręca. Nie wiem po co, na co. Ojej. Dobra. Muszę wziąć trochę... Oj, za długo chyba wam nie ponagrywam, bo ręka mnie trochę boli. Jednak. Aha, i tu jest chyba mostek. To zobaczymy. Nie, tu jest... Przepraszam, to jest mostek?
Tak, mostek.
A, dziękuję. I tam do jakiej ulicy można dojść?
Do ulicy Mickiewicza.
A, dziękuję bardzo. A, widzicie, kochani? Czyli tak tu jest. Jakieś ładne zapachy nawet czuć. A proszę. O. Dobra, a teraz druga strona medalu. O. Teraz nie wiem, co robić dalej, wiecie co? Czy dalej iść Wyspiańskiego tą stroną prawą, czy może skręcić gdzieś w bok?
Zdjęciem porobił drugim telefonem, ale się muszę bardziej przygotować na przyszłość. Bo zrobiłem 4 zdjęcia, trochę na ślepo. Dobra, wiecie co, kochani? Idziemy dalej prosto w takim razie. Tak. <clears throat> Dobra. O, tak. Co tu jest? Patrzę. Aha, to jest samochód, to jakby tu jest parking chyba, czy coś. Ojejku, jejku, jejku, dobra. Próbujemy iść tak, żeby nikomu nic nie uszkodzić, ale żeby nie zboczyć z drogi, bo ja zaraz... Tu jest jakiś blok chyba. No właśnie, teraz co? Aha, chyba z daleko nie zajdę, co? Tu jakiś stoi rower czy skuter, nieważne. Ale ja chciałem pójść. Zobaczymy. Zobaczymy. Dalej jest budynek. Widzicie, jak tu się chodzi dla osoby niewidomej? O tak. Tutaj jestem. Tak. Aha, i tu słychać rzeczkę, że płynie. Tu sobie. Chyba se kółeczko zrobiłem, co? <laughs> Ale jest fajnie. Jak tu, wiecie co? Jak to by się fajnie mieszkało praktycznie. Jak na życie w bloku. No to przynajmniej spokój, cisza, prawda? Taka część fajna, fajna Elbląga. To bo słuchajcie teraz sobie. Fajny widok, nie? Jak sobie tak rzeczka płynie. Mam nadzieję, że widać. No to co? Idziemy dalej? Zapraszam.
I to właśnie, to nie jest to takie piękne? Często przejeżdżacie po tym moście tam na Bema, przechodzicie, prawda? Praca, szkoła, dom, dom i z powrotem. A tymczasem, proszę, wystarczy zboczyć gdzieś w bok, prawda? No, <laughs> zboczyć w bok. <laughs> A już można taki fajny strumyczek dojrzeć. I tu powinna być taka fajna knajpka z parasolami, że można by usiąść, siedzieć właśnie tak. I ta cisza, i ten wodospad, on jest taki mega. No. No, taki romantyczny kawałek znalazłem ziemi w Elblągu. <laughs> Co o tym sądzicie? Proszę, napiszcie coś. O, tu jest jakoś tak inaczej, ciemniej. Co tu jest? O, co tu jest? Tu jest ogrodzone. A co tam jest dalej? Cicho. A, bo tu jest jakieś tekwi. O, widzicie? Patrzcie. Co tu jest? O, tu jest jakieś przejście. Ale numer. Dobra, zaraz zabłądzę. W takim razie ja wychodzę stąd, a tu może być jakiś plac zabaw albo coś. To napiszcie w komentarzu, bo ja nie chcę za bardzo zboczyć z drogi. O, ale sympatycznie. Dobra, dalej idziemy wzdłuż rzeki. <clears throat> Ciekawe, czemu tam było ogrodzone. Tamtym mostkiem być może można było przejść do Primavera, wiecie, do tej pizzerii na Mickiewicza 23, przypominam. Tak.
Sprawdzam, czy się filmuje.
Ekran. Zatrzymaj na.
Znowu słyszę wodę. O, i tu jakaś uliczka. Mhm. Fajnie. Teraz co tu będzie się działo? Bo... Poczekajcie. Aha, ona idzie. Dobra, idzie tak. Przepraszam, jaka to jest ulica ogólnie?
Wyspiańskiego.
Aha, a teraz, a tam dalej?
Też Wyspiańskiego.
A, dziękuję bardzo. Aha. No proszę, i tak idziemy. A tu jest chyba mostek. Tu jest mostek?
Tak, mostek.
A, dziękuję. A tam do jakiej ulicy można dojść?
Musi pan skręcić na lewo, to pójdzie pan do Stefczyka.
A, dziękuję.
Stefczyka, tego, Mickiewicza.
A, Stefczyka Mickiewicza, dziękuję bardzo. Aha, a widzicie, kochani? Tu mamy mostek znowu. O, podobne jak tam. O, no proszę, jak ciekawie. Sympatycznie zrobione. To wszystko tak, o, tak. I się chyba...
Jeszcze, jeszcze pan idzie, do przodu, do przodu.
Mhm. Dziękuję. A proszę, sobie chodzę, spaceruję i przy okazji filmuję Elbląg. Dziękuję. O.
Teraz w tą stronę.
Mhm. Dziękuję, dziękuję. Nie, ja wracam się dalej. Dziękuję bardzo. O, i teraz pójdziemy drugą stroną. O, widzicie, co mi ludzie? O, i teraz tu idziemy tutaj. O. Hop. Musiałem zrazkę wziąć. O.
Mhm. To chyba jeszcze muszą być takie stare, mi się wydaje, jeszcze po niemieckie chyba nawet te mosty. Co, bo patrzcie, on jest betonowy cały tak naprawdę. O tak, więc... Dobra, tak to wygląda. O, o. Tam płynie rzeczka, a my dalej pójdziemy tą samą stroną. Idziemy dalej tu prosto. O, mhm. O, tak. Znowu delikatnie będzie słychać woda, która spływa w dół. Prawdopodobnie. O, tak, tak jest. O, czekaj, właśnie. Mhm. O, tutaj. O, stamtąd przyszedłem. O. I tam idziemy. Mhm. Mhm. A ja znowu nie wziąłem sobie nic do picia, więc już powoli znowu mi zasycha w ustach. Nie szkodzi, kochani. Tam troszkę lepiej słychać, nie ten strumyk, ale też jest miło. O, tu coś się kończy mi. Czemu się kończy? Nie wiem, dobra. Aha. Jest jakoś tak inaczej trochę. Tylko taki malutki ten jest, nie wiem dlaczego. <clears throat> Tu tak wygląda. O, <laughs> jakiś bobas się śmieje. Czekaj, a czemu? Czemu tu skrócili? Bo się nie rozumiem, ale... Dobra. Chyba... Przepraszam, czy dalej idę wzdłuż rzeki, czy już nie? Cały czas, tak? A, bo zmniejszył się ten taki, par się zmniejszył, parkour, dlatego się zaskoczyłem. Dziękuję. Dzięki.
Co tu jest tu? To chyba ławka? A, dziękuję, dziękuję. Dobrze. No proszę. Hop. I tu już chyba znowu się zaczyna. Aha, tak, tak, dzięki. <laughs> Pan jeszcze krzyczy do mnie prosto. Ludzie są kochani. No. <laughs> Tak, tutaj jest. No. A nie, myślałem, że ja. Aha, to nie do mnie. No i oba, ręka mnie boli. O tak wygląda. I wracamy. No. Ojej, kupić mi się chce. Może do Primavera sobie zajdę. O, tu znowu delikatnie słychać wodę. Uff, jeszcze trochę dojdę do Grunwaldzkiej, do McDonalda. O matko, chociaż <clears throat> polecam Primavera. Jak będziecie w Elblągu, bo jest bardzo miła obsługa. Właściciel też sympatyczny. I stoliki mają, nie? No. Patrzcie, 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 patrzcie. No, no, no. Mega spokój. No i tak to sobie mogę chodzić wzdłuż rzeczki. Jeżeli są takie różne te zabezpieczenia, prawda? Tak, jest filmik drugi, nie, pierwszy, wycieczka na ślepo, Dolinka Park niekoniecznie dla niewidomych, tak samo, ponieważ w jednym miejscu mógłbym wpaść, tak jakbym nie uważał. No, zawsze trzeba uważać, tak? Fakt faktem. A i wam nie dokończyłem chyba mojej myśli złotej. Tak sobie myślałem nad tym, że pojechać sobie może do Czech czy gdzieś, zacząć samemu jeździć, jak się mi trochę jakoś tak by finansowo polepszyło. I tak sobie myślę, to chyba głupi jesteś.